Jak mówiłem, nie da się tak otrzymać kwasu bromowodorowego, bo po pierwsze zachodzi tu redoks, w którym wydziela się masa bromu i SO2, a po drugie aparatura jest źle zaprojektowana. Zadanie jest po prostu bublem, chociaż w CKE twierdzą, że jest merytorycznie poprawne, pracowali nad tym eksperci i w ogóle i w szczególe, potem jeszcze to zostało zaopiniowane przez jakiegoś profesora no name, że wszystko jest w porządku, a pewne kwestie są tutaj drugorzędne. Ja bardzo nie lubię dwóch rzeczy. Po pierwsze bycia gołosłownym, po drugie jak się ktoś ze mną głupio kłóci. No to sprawdźmy raz na zawsze, kto ma tutaj rację. Stworzyłem taki zestaw doświadczalny, mamy tu kolbę, w której jest 9,6 grama bromku potasu. Odkręcamy kranik wkraplacza i stężony H2SO4 leci sobie na stały bromek potasu. A gaz lub gazy będą się adsorbować w cylindrze z wodą, tylko dodałem tam oranżu metylowego, żebyśmy lepiej widzieli poziom cieczy. Na wynik doświadczenia nie ma to wpływu, po prostu będzie lepiej widać poziom cieczy. Oranż już przyjął czerwone zabarwienie, no bo w końcu zawartość tego cylindra ulega zakwaszeniu. Widzimy, że zawartość tej kolby jest brązowa, bo powstaje tu masa bromu i SO2 wskutek reakcji redoks. Pewna ilość bromowodoru, owszem, także powstaje. Póki reakcja w tej kolbie biegnie szybko, to gazy powstają zbyt szybko, żeby zdążyć się w tej wodzie rozpuścić i część z nich tracimy, o czym świadczy ta mgiełka nad powierzchnią cieczy. W końcu reakcja zwalnia i gazy wydzielają się też coraz wolniej. Następuje ten magiczny moment, w którym więcej gazu się rozpuszcza w tej wodzie, niż w tym samym czasie powstaje w reakcji, która biegnie coraz wolniej. To oznacza, że w tej kolbie jest coraz mniej gazów, czyli spada w niej ciśnienie, a jak spadnie ciśnienie, to ciecz zaczyna być zasysana do środka. No to patrzmy teraz dalej. Tośmy se otrzymali kwas bromowodorowy. Mówiłem, że to zadanie jest bublem z tego powodu, że jest bublem. Ja nie potrzebowałem wykonać tego doświadczalnie, żeby się o tym przekonać. Po prostu uważam, że jeżeli się ma wyższe wykształcenie chemiczne, to do czegoś to zobowiązuje. I to nie tylko mnie. Zobaczmy, co znajdziemy w takim razie w podstawie programowej, bo to jest ciekawe. Zobaczmy, uczeń projektuje i przeprowadza doświadczenia chemiczne, bezpiecznie posługuje się szkłem laboratoryjnym i odczynnikami chemicznymi. Od kogo wymagamy znajomości tego? Od ucznia liceum. Czy to doświadczenie zostało zaprojektowane w sposób prawidłowy i zapewniający bezpieczeństwo? Dobra, zassało, ale miałem tego w tej kolbie mało. Co gdyby w niej była większa ilość kwasu siarkowego 6 o dużym stężeniu i zassałoby trochę wody? Efekt byłby taki, że ten wkraplacz by mi po prostu wyrzuciło z tej aparatury i jeszcze by zaczęło chlapać kwasem na boki. Moim zdaniem można się z tym oczywiście nie zgadzać. Jak się chce egzaminować z czegoś innych, to wypada najpierw samemu ogarniać temat. Tutaj się eksperci po prostu nie popisali. Ani znajomością chemii, ani umiejętnością projektowania doświadczeń, ani umiejętnością bezpiecznego posługiwania się szkłem i odczynnikami.
Tymczasem, jak możemy przeczytać w pewnej bezimiennej opinii, to akurat ma znaczenie drugorzędne. Ja ze swojej strony mam nadzieję, że doczekam takich szczęśliwych czasów, w których pewna instytucja będzie mieć wymagania nie tylko co do uczniów. Pozdrawiam, cześć.